Aleczęści.pl to niezawodny i nowoczesny serwis samochodowy oraz najtańszy w internecie sklep z częściami. Autoserwis oferuje kompleksową obsługę pojazdów, w tym m.in. geometrię 3D, diagnostykę komputerową, obsługę klimatyzacji, wymianę rozrządów, elementów zawieszenia i układów hamulcowych. Internetowy sklep www.aleczęści.pl oferuje ponad 100 tysięcy części do wszystkich marek w jednym miejscu po niezwykle atrakcyjnych cenach. Celny dobór części jest bardzo łatwy dzięki katalogowi TechDoc. Zakupy poza formą wysyłkową można odebrać także osobiście w sklepie. Autoserwis i sklep aleczęści.pl, Zgierz, ulica Aleksandrowska 75, telefon 514 115 415, www.aleczęści.pl.
Dobry wieczór, jest środa, 16 marca, Cezary Adamski, zapraszam na wydarzenia Telewizji Centrum. Dziś w serwisie powiemy m.in. o zgierzance, którą kierowca potrącił w odwecie za to, że zwróciła mu uwagę.
Dla mnie to nie jest kierowca. Powinni mu prawo jazdy zabrać na zawsze.
Zajmiemy się także wprowadzaną właśnie zgierską kartą seniora.
Ruszył nasz projekt, wyczekiwany, mam nadzieję, przez seniorów od 21 marca w Wydziale Zdrowia i Spraw Społecznych na ulicy Popiełuszki 3A w pokoju numer 3 lub pokoju numer 2 będą dostępne wnioski.
Choć w naszym mieście działa jedno kryte lodowisko przy ulicy Witkacego, to zgierskim hokeistom marzy się takie z prawdziwego zdarzenia, na którym mogłyby rozgrywać się ligowe mecze. Poseł Marek Matuszewski ogłosił wczoraj, że wystarał się na ten cel o 2 miliony złotych z budżetu państwa, które w tym roku trafią do Zgierza.
Hala wybudowana została jeszcze w latach 80. Pierwotnie przeznaczona była na sztuczne lodowisko, które funkcjonowało do 1991 roku. Poseł Prawa i Sprawiedliwości zapewnia, że 2 miliony złotych, które udało się pozyskać z budżetu państwa, zostanie przeznaczone na wybudowanie w hali Miejskiego Ośrodka Sportu lodowiska.
Ta hala, szanowni państwo, będzie docelowo służyć do lodu, to znaczy tradycja zgierska, hokej na lodzie wróci do Zgierza. Oczywiście też short track. To jest dyscyplina, którą uprawiał pan Zbigniew Bródka, nasz złoty olimpijczyk.
I Domaniewice też chciałyby tutaj oczywiście w tej hali uprawiać short track.
Co w takim razie z miłośnikami innych sportów, którzy na co dzień aktywnie spędzają czas w ośrodku? Nie mówiąc już o cyklicznych imprezach, co na dobre zadomowiły się w Zgierzu, takich jak Mistrzostwa Polski w zapasach, Drgania Przestrzeni, czy choćby Amatorska Liga Piłki Nożnej Halkop.
Obok oczywiście, żeby była informacja dla wszystkich, obok tej hali powstanie też w ramach koncepcji sportowej miasto złoży odpowiedni wniosek też, aby poseł Matuszewski wspierał nowa hala wielofunkcyjna. A więc ci wszyscy, którzy w tej chwili grają tutaj w piłkę nożną, w koszykówkę, w siatkówkę, w piłkę ręczną i tak dalej, będą uprawiać te sporty w nowej hali sportowej, która będzie miała świetną nawierzchnię, będzie dobrze ocieplona.
2 miliony złotych to z jednej strony dużo, ale przy planowanej tak dużej inwestycji to zbyt mała suma, aby jednocześnie zmodernizować obecną halę, przekształcić ją na lodowisko i wybudować obok nowy wielofunkcyjny obiekt sportowy. Pozyskane pieniądze będą w tym roku przeznaczone na modernizację obiektu, a na docelowe lodowisko będziemy musieli jeszcze poczekać.
Kara 2 lat więzienia grozi 39-latkowi, który w ubiegły czwartek celowo wjechał samochodem w przechodzącą prawidłowo po pasach 68-letnią zgierzankę. Jak ustaliła policja, piesza zwróciła kierowcy uwagę, że rozmawia przez telefon za kierownicą. Ten w odwecie postanowił ją potrącić. Czy chodząc po zgierskich ulicach możemy nadal czuć się bezpiecznie, czy może powinniśmy już się bać? Pytał Rafał Woźniak.
Do tej bulwersującej sytuacji doszło w piątek na przejściu dla pieszych w obrębie ulicy Długiej i Marii Skłodowskiej-Curie.
68-letnia piesza przechodziła przez przejście dla pieszych, gdy znajdowała się już za połową tego przejścia. Od strony ulicy Cezaka nadjechał rozpędzony Volkswagen Golf, który zatrzymał się przed przejściem dla pieszych, by tą kobietę przepuścić. Wtedy zdenerwowana kobieta pokazała kierującemu, że znajduje się na przejściu dla pieszych, wskazała znak drogowy mówiący o tym, jak również zauważyła, że mężczyzna pomimo całej tej sytuacji nadal rozmawia przez telefon. Reakcja mężczyzny była taka, że ruszył pojazdem w kierunku kobiety i uderzył ją. Kobieta przewróciła się na pasy, a on jak gdyby nic się nie stało, po prostu odjechał.
<laughs> To nie ma słów na takie zachowanie nawet. To jest, no, nasuwa się jakieś słowo, Brzydkie, <laughs> którego nie powiem.
Dla mnie to nie jest kierowca. Powinni mu prawo jazdy zabrać na zawsze.
Kierowcom trochę też brak jest kultury i uważam, że chyba się trochę za małe kary są.
Teraz sygnał idzie do ludzi, że no, strach trochę zwracać uwagę, bo może się...
A każdy pan ma prawo zwrócić uwagę. Nawet policję, jak tego zobaczy, to powinna powiedzieć, że jedzie samochodem i przez telefon rozmawia.
Potrącona 68-latka trafiła do szpitala z obrażeniami barku. O wypadku szybko dowiedzieli się policjanci. Na szczęście całe zajście widziało kilku postronnych świadków. Jeden z nich zapisał tablicę rejestracyjną Volkswagena. Godzinę później kierowca został zatrzymany przez funkcjonariuszy policji.
39-latek, mieszkaniec Zgierza. Okazało się, że był trzeźwy. Również badanie na obecność środków odurzających nie wykazało w jego organizmie żadnych substancji zakazanych.
Mężczyzna usłyszał już prokuratorski zarzut naruszenia u tej kobiety czynności ciała. Grozi mu do 2 lat pozbawienia wolności. Stracił też prawo jazdy. Kobieta kilka godzin po wypadku na własne żądanie wyszła ze szpitala.
Do 2035 roku polska gospodarka straci blisko 4 miliony osób w wieku produkcyjnym. Przybędzie za to seniorów, czyli emerytów i rencistów. To zmusza rząd i samorządy lokalne do prowadzenia przemyślanej i konsekwentnej polityki senioralnej. Na ostatniej sesji radni uchwalili specjalny program, dzięki któremu każdy, kto ma skończone 60 lat i jest mieszkańcem Zgierza, już wkrótce będzie mógł korzystać z karty seniora. Projekt zbliżony konwencją do Karty Dużej Rodziny oferuje różnego typu zniżki i ulgi dla seniorów. Emila Okupska.
Na wzór karty wielodzietnej rodziny powstała karta senioralna. To dzięki niej wszyscy zgierzanie, którzy ukończyli 60. rok życia, będą mogli skorzystać z usług, na które nie zawsze ich stać. Celem programu jest także aktywizacja seniorów, zachęcenie do uczestnictwa w wydarzeniach edukacyjnych, kulturalnych, a już od 21 marca będzie można ubiegać się o taką kartę w Wydziale Zdrowia i Spraw Społecznych przy ulicy Popiełuszki, w pokoju 2 i 3, gdzie będzie można pobrać wnioski.
Przy wypełnianiu wniosku należy okazać się swoim dokumentem, czyli dowodem osobistym. Taki wniosek mogą seniorzy wypełnić tutaj na miejscu i pozostawić ten wniosek. Natomiast jeśli chodzi już o odbiór samej karty, jeśli ktoś sam nie będzie mógł odebrać tej karty, to oczywiście na podstawie upoważnienia taką kartę ktoś z rodziny będzie mógł odebrać.
Karta powstała dzięki współpracy z przedsiębiorcami z terenu Łodzi, jak na przykład ulgi na wybrane spektakle w teatrach czy seanse w kinach. Ale przede wszystkim seniorzy mogą korzystać ze zniżek dzięki współpracy Zgierskiego Magistratu i naszych lokalnych firm z terenu Zgierza.
Do tej pory zgłosiło się ponad 30 przedsiębiorców z różnych zakresów usług z terenu miasta Zgierza. Między innymi to są usługi gastronomiczne, rehabilitacyjne, usługi kosmetyczne, sklepy zielarskie, sklepy zoologiczne, ale ta Ta lista tych przedsiębiorców jest nadal otwarta i mamy nadzieję, że będzie się coraz bardziej poszerzać.
To też w związku z tym zgierski magistrat zachęca innych przedsiębiorców, którzy do tej pory nie zdecydowali się na udział w tym projekcie, do współpracy w zakresie Zgierskiej Karty Senioralnej. Natomiast lokale i firmy, które są partnerami inicjatywy, będą oznaczone specjalnymi tabliczkami. Wówczas każdy senior będzie wiedział, że za okazaniem karty ma prawo do ulgi. Z myślą o mieszkańcach Zgierza, którzy ukończyli 60. rok życia, w ramach przedsięwzięcia, jakim jest Akademia Zdrowia, będą poruszane i omawiane zagadnienia dotyczące osób starszych.
Chciałam właśnie zachęcić, żeby seniorzy przychodzili na nasze spotkania ze zdrowiem. To jest zawsze, przypominam, trzecia lub czwarta sobota każdego miesiąca. Nawiązaliśmy kontakt z Uniwersytetem Medycznym w Łodzi i myślę, że te prelekcje, które w najbliższym czasie zostaną przedstawione w Akademii Zdrowia, będą bardzo interesować zgierskich seniorów.
Najbliższe spotkanie odbędzie się w sobotę 19 marca o godzinie 11 w sali konferencyjnej Urzędu Miasta Zgierza, a będzie dotyczyło ono chorób układu moczowo-płciowego. W następnych miesiącach poruszone zostaną takie kwestie jak wpływ pogody na zdrowie, bezsenność czy choroby reumatyczne.
Lasy naturalne niszczone są w zastraszającym tempie. Szacuje się, że co 2 sekundy na całym świecie ginie obszar wielkości boiska do piłki nożnej, a samo wyrzucanie śmieci do lasów jest jedną z największych bolączek, z jaką mierzą się w Polsce leśnicy. Wprowadzona blisko 3 lata temu tzw. ustawa śmieciowa miała ten problem rozwiązać. W praktyce zmieniło się niewiele. Także kary finansowe nie są dostatecznie zniechęcające do zaśmiecania środowiska. Dlatego w myśl zasady, czego się Jaś nie nauczy, tego Jan nie będzie umiał, tak ważna jest edukacja ekologiczna wśród dzieci i młodzieży.
Winni czy usprawiedliwieni przestępstwa wobec lasu. Pod takim hasłem w poniedziałkowy poranek w gimnazjum nr 2 w Zgierzu odbyła się debata oksfordzka, zrealizowana w ramach projektu Środowisko Nienaturalne, który jest częścią Olimpiady Zwolnieni z Teorii.
To jest inicjatywa naszych absolwentek, które są studentkami obecnie różnych uczelni, zaangażowały się w projekt Środowisko Nienaturalne i jako że ze szkołą są związane, co miłe dla nas ogromnie, to postanowiły zwrócić się o patronat przy przeprowadzaniu debaty na temat zaśmiecania lasu. 19, czyli w sobotę, w bibliotece będzie wystawa, taki wernisaż dotyczący tego samego tematu, na który zresztą zapraszamy.
Zaśmiecanie lasów, a wpływ na przyszłe pokolenia ludzi, a także pozostawiane w lesie odpady przyczyną wymierania zwierząt, roślin. Między innymi takie argumenty zaprezentowała ta grupa młodzieży, która należała do obrońców lasów.
Moja grupa i ja mieliśmy takie stanowisko, że zaśmiecanie lasów jest bardzo złe. Nie oszukujmy się, jest to bardzo duży problem, przez co giną zwierzęta, a ludzie chorują. Ja miałem temat, czy zaśmiecanie lasów jest przestępstwem. No nie jest to przestępstwo, jest to wykroczenie, ale moim zdaniem powinno być brane jako przestępstwo, bo to jest bardzo karygodne zachowanie.
Myślę, że jest to spowodowane tym, że naprawdę śmiecenie w lasach może mieć bardzo poważne konsekwencje dla zwierząt, roślin, a także dla nas samych.
Trzeba przyznać, że druga grupa gimnazjalistów, która wydawałoby się, że ma cięższe zadanie, bo podczas debaty to oni mieli przekonać uczestników wydarzenia do tego, że zaśmiecanie lasów nie jest najpoważniejszym problemem, to jednak świetnie przygotowani uczniowie doskonale sobie z tym poradzili.
I uważam, że śmiecenie faktycznie jest to problem, ale nie jest największy problem, jaki może być. Większy problem kłusownictwo. Akurat moim zadaniem było przedstawienie, że kłusownictwo i polowania na zwierzęta jest większym zagrożeniem dla tych zwierząt niż zaśmiecanie lasów.
Uważam, że jest to problem, musimy z tym walczyć i jest to naprawdę bardzo poważna sprawa.
Tak trochę przekornie mam wrażenie, że oponenci byli na tyle przekonujący, że potrafili zmienić spojrzenie publiczności na temat, który wydawał się oczywisty, bo wstępnie przeprowadzona została ankieta, która wyraźnie wskazywała, że wszyscy zaśmiecanie lasu traktują jako bardzo duży problem, a po zakończeniu debaty już tych rąk w górę podniesionych było znacznie mniej i okazało się, że owszem, jest to problem, bo tego nikt nie kwestionuje, ale nie aż tak znaczny.
Podczas spotkania obecna była również Katarzyna Bryszewska z Nadleśnictwa Grotniki. Jak sama przyznaje, choć argumenty te brzmiały bardzo przekonywująco, w praktyce wygląda to nieco inaczej.
Myślę, że tutaj opozycja bardzo dobrze przygotowała się na dzisiejszą debatę. Ma trafne argumenty, aczkolwiek ze wszystkimi mogłabym tutaj dyskutować i myślę, że dzięki tym argumentom opozycja potrafi wzbudzić zainteresowanie i dać do myślenia drugiej stronie.
Tego typu inicjatywy są formą edukacji ekologicznej i mają na celu wzbudzenie odpowiedzialności za środowisko naturalne. Młodzież biorąca udział w tym wydarzeniu lepiej zrozumiała problem, a może także przez takie działania będzie w większym stopniu dbała o lasy i powstrzymywała od zaśmiecania terenów zielonych swoich rodziców, bliskich czy znajomych.
Na dziś w wydarzeniach to już wszystko. Tradycyjnie zachęcam Państwa do śledzenia naszych programów również w internecie poprzez naszą stronę www oraz serwisy YouTube i Facebook. Ja dziękuję za uwagę. Na kolejny serwis informacyjny zapraszam w piątek. Miłego wieczoru. Pozdrawiam.